A my dzisiaj gościmy w drugim liceum ogólnokształcącym w Łowiczu, skąd napłynęły do nas dobre informacje o stanie Macieja Fudały, ucznia tej szkoły, który uległ jakiś czas temu bardzo poważnemu wypadkowi komunikacyjnemu. Dowiedzieliśmy się, że stan Macieja się poprawił. Myślę, że potwierdzą to nasze rozmówczynie. Jest to siostra cioteczna Maćka oraz jego koleżanka z klasy. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Czy dobre informacje właśnie dotarły już o stanie Maćka?
Tak, w ostatnim czasie Maciej się wybudził i jego stan z dnia na dzień się coraz bardziej polepsza.
Jak rozumiem, to zmotywowało Was do rozpoczęcia właśnie takiej akcji pomocy, tak? Powiedzcie, co tutaj dzisiaj się odbywa, no i w zasadzie o tym, że to chyba dopiero rozpoczęło to, co macie w planach.
Dzisiaj mamy akurat kiermasz. Sprzedajemy ciasta, które przygotowały osoby od nas z różnych klas.
Ze szkoły, każda z klasy się
Tak.
Czyli nie tylko wasza klasa, ale też...
Nie, cała szkoła, każda klasa miała zadanie przygotować dwa ciasta od siebie.
Mhm.
Cała szkoła się zaangażowała. Zbieramy tutaj charytatywnie pieniążki.
Głównie na rehabilitację i na potrzebne rzeczy.
Tak. W przyszłym tygodniu mamy szkolną dyskotekę.
Mhm.
22 czerwca dla uczniów szkoły,
A 17 czerwca mamy przedstawienie w naszej szkole.
na które zapraszamy wszystkich. Jest to teatralne, gdzie urządza to kółko teatralne naszej szkoły.
I tam też będzie można cegiełkę w formie biletu kupić.
Oczywiście tak, w formie biletu cegiełkę.
I zapraszamy wszystkich.